Chciałam się dziś podzielić z Tobą taką historią, która dość często pojawiała się wśród klientów, którzy mieli swoją misję, chcieli ją realizować i zatracali się w tej realizacji. Do czego to prowadziło? W pogoni za realizacją misji zaniedbywali swoje życie osobiste, a nawet samego siebie. Kończyło się to chorobami, naprawdę osłabioną kondycją psychofizyczną, a nawet rozpadami ich związków i rodzin. Zapraszam Cię do wysłuchania, jak ten problem udało nam się rozwiązać. Ewa Rok-Żarska. Na przestrzeni mojej 20-letniej praktyki pracowałam z ludźmi, którzy bardzo chcieli, pragnęli odkryć swoją misję, jak i z tymi, którzy już ją odkryli, ale napotkali innego rodzaju problem. Posiadając misję i angażując się w jej realizację, okazywało się, że wpadali w potężne tarapaty. W pogoni za misją zatracali równowagę. Zapominali o tym właściwym balansie w życiu pomiędzy pracą a naszym życiem prywatnym, pomiędzy relacją z innymi ludźmi a relacją z samym sobą. Realizacja misji wydawała się celem absolutnie nadrzędnym. Stawiali to ponad wszystko inne, ponad samego siebie, swoje zdrowie, swoje związki z najbliższymi. Doprowadzało to do sytuacji naprawdę krytycznych. Ich ciało zaczęło słabnąć, mieli coraz mniej zdrowia, coraz mniej cieszyli się własnym życiem, ponieważ można powiedzieć, misja zaczęła ich zjadać. Kiedy zatracimy odpowiedni balans w życiu, zaczynamy dostawać z naszej podświadomości sygnały, że coś jest nie tak, że powinniśmy się zatrzymać, powinniśmy zrewidować nasze przekonania i przypatrzeć się z dystansu, czy utrzymujemy złoty środek w naszym życiu. Między innymi może być tym impulsem choroba, wypadek. Tak też było w przypadku jednego z moich klientów, który po prostu spadł z konia i złamał swój kręgosłup. To była sytuacja, która zmusiła go do zatrzymania się i zweryfikowania samego siebie, swojej podświadomości, swoich przekonań. Okazało się, że absolutnie nie chciał odpuścić i cały czas napierał na to, aby wszystkie swoje siły, całe swoje życie poświęcić właśnie misji. Na tym cierpiała żona, cierpiały też jego dzieci. Nie miał czasu ani energii, aby zadbać też o inne ważne aspekty swojego życia. Taka sytuacja zmusza człowieka do zrewidowania swoich poglądów. To jest też bardzo potężna lekcja pokory. Czy to, w co wierzyłem, czy to, jakie miałem przekonania, tak naprawdę mi służyło. Psychonumerologia może dać Ci odpowiedzi, dlaczego tak się dzieje w przypadkach niektórych osób. Niektóre wibracje numerologiczne, a dokładniej niektóre konstelacje tych wibracji w Twoim akurat portrecie numerologicznym mogą powodować silne tendencje do takiego zatracania się. Jeśli zharmonizujemy Twój profil numerologiczny, łatwiej Ci będzie odzyskać właściwą harmonię. Łatwiej Ci będzie zmienić perspektywę, popatrzeć na siebie z innego punktu widzenia i na swoje życie.
Zrewidować swoje przekonania i uzdrowić też swoją hierarchię wartości. Jeżeli misja stoi ponad człowiekiem, jeżeli misję stawiasz wyżej niż własne zdrowie i życie i kondycję własnych dzieci, własnej rodziny, to znaczy, że zatraciłeś się i zacząłeś podążać w stronę mocnej autodestrukcji. Jeżeli w jakimś stopniu zauważyłeś u siebie takie sytuacje, jeżeli złapałeś się właśnie na takiej tendencji, że nie ma nic ważniejszego niż zrealizowanie swojej misji, nie ma nic ważniejszego niż poświęcanie siebie całego i całego swojego życia na rzecz misji, to znaczy, że warto się zatrzymać, warto z tym programem popracować, aby nie doprowadzić się do sytuacji naprawdę skrajnej, kiedy czasami już nie ma odwrotu. Zapraszam Cię do kontaktu. Polub też i podziel się tym nagraniem. Możesz też wziąć udział w bezpłatnych live'ach, które cyklicznie odbywają się co tydzień. Tam dowiesz się dużo więcej na temat tego programu, ale też wielu innych pułapkowych mechanizmów, w które akurat Ty możesz wpadać. Możesz też zgłębić psychonumerologię, zapisując się do Akademii. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, Ewa Rok-Żarska.